Batwoman.
Witajcie, z tej strony Woderion i zapraszam was do kolejnego omówienia Batwoman. Sezon drugi, odcinek 5. Poprzedni odcinek zakończyliśmy od zastrzelenia Luke'a Foxa, czyli no tego syna Foxa. No już on się nie stanie raczej Batwingiem, bo w komiksach on był Batwingiem. Aczkolwiek może być to zatisowane tym, że no niedługo ma tutaj wystąpić w tym serialu nasz John Diggle, który był w serialu Alo. No i on może go jakoś, tak wiecie, zainspirować do tego, żeby no przywdział ten kostium. No ale oczywiście na razie muszę go tutaj w tym odcinku ratować, bo no, został zastrzelony poprzedni, więc no, zobaczmy, jak to im się, czy im to się w ogóle uda. Czy on po prostu zginie śmiercią i jedynie będzie to motywacja dla Batwoman, żeby tutaj bardziej trzymać to w ryzach, to miasto. A tutaj w tej scenie widzimy naszego Luka w zaświatach, spotyka swojego tatę i jedynie co mówi to tato, no i włącza nam się intro Batwoman. W następnej scenie Ryan jest wściekła, no i musi tutaj właśnie rozwikłać zagadkę tego zaginięcia Luka. No oni już wiedzą, że to był ten koleś z celi, który no, siedział z nimi w poprzednim odcinku. No Batwoman szybko łapie tego kolesia, który jest odpowiedzialny, no powiedzmy, że jest odpowiedzialny. No ale gdy go właśnie łapie go przez to, no żeby on właściwie ukradł ten samochód Luka, co było naprawdę głupie z jego strony, no ale on oczywiście nie wiedział, że no Batwoman jest jego koleżanką. No i gdy tutaj właśnie rozmawiają, to no, on przyznaje, że on to może go i wyrobił, ale to nie on pociągnął za spust, że on w życiu nie trzyma broni, no bo tak jest prawda, jak widzieliśmy w poprzednim odcinku, to wronom coś odwaliło i po prostu zastrzelili Luka, nie wiadomo dlaczego. Następnie widzimy tutaj no, rozwinięcie tej sceny Luka w zaświatach i to, co on widzi, tutaj pojawia się Bruce Wayne, który mówi, że został wyzwany przez Luka tutaj, że musi podjąć jakiś tam wybór, czyli to, czy to mogłoby oznaczać, że wiecie, albo zostaje z żywymi, albo idzie do zaświaty do ojca, to mi się tak wydaje, że to właśnie ta scena znaczy. I hej, jest tutaj Batman, czyli co oznacza, jest potwierdzenie, że Batman nie żyje, nie powróci nigdy. No to jest dosyć smutne, jeśli o to chodzi, że na tej ziemi, no ten Batman jednak nie żyje. Miałem takie małe nadzieje, że może któregoś dnia on jednak powróci.
No i w następnej scenie widzimy, jak Alice odwiedza Wayne Tower. Oczywiście tutaj ma jakieś powody swoje, tutaj nikt bardzo nie wie, o co jej chodzi, ale akurat my to wiemy, ponieważ no, ona tutaj jest, żeby właśnie znaleźć coś, co pomoże dla naszej Kate Kane, no, przełamać się i no, przestać być tym pod wpływem tej hipnozy, nie? Tak jak w poprzednim odcinku, pamiętacie, to mocno chciała właśnie, żeby no, ją wybudzić, naszą starą Batwoman. Zobaczymy, czy to jej się uda. W ostatniej scenie widzimy, jak nasz Ryan pod właśnie w no, kostiumie Batwoman no, właśnie przesłuchuje tego gościa, który oddał strzał w Luka. No on jedynie co odmówił to, że Luke dopiero co wyszedł z więzienia i nie wiadomo, co on mógł zrobić. No miał trochę prawdy w tym. W sumie jakby na to, jak tak na to spojrzeć. No ale po tym, co powiedział, no po prostu przejechał. Właściwie ktoś inny poturbował. No uderzył samochodem. Samochodem Batwoman po prostu ją przejechał. No i no troszkę to oszołomiło naszą bohaterkę. No i on wtedy zwiał. W kolejnej scenie widzimy argument między Sophie a Ryan. No Ryan oczywiście tutaj się kłóci, że to wszystko, że z te wrony. Sophie mówi, że to nie ona była tą wroną, no a wtedy Ryan mówi, że to przez nią ten Luke właśnie został postrzelony przez jej Batmanowanie, Batwomanowanie raczej. No i to jest tutaj trochę w tym racji. No i tutaj Bruce przedstawił do naszego Luka w kolejnej scenie to, co ja powiedziałem, czyli właśnie musi wybrać między życiem a śmiercią. No i pod koniec właśnie tego, jak on mu to powiedział, no chciał po prostu pogadać z ojcem. No ale Bruce na to nie pozwolił, powiedział, że jak tylko do niego podejdzie, to on umrze i to właśnie to jest jego czyściec, to miejsce, w którym się teraz znajduje. Co jest oczywiście też mega, myślę, nawiązaniem do Arrowa, bo tam Lian Yu, czyli ten, gdzie Oliver na tej wyspie, który tam spędził parę lat na tej wyspie, to ona się nazywała Czyściec, bo Lian Yu to tam po chińsku czy po jakiemu to czyściec był, więc no mamy tutaj takie małe nawiązanie, przynajmniej tak to można powiedzieć. Dla przyjaciół Batwoman udaje się wkraść tutaj do Luka, no i dać mu lekarstwo, dzięki któremu no, jego stan zdrowia się polepszy, a my wracamy do czyśćca. Luke nie wie, co się dzieje, bo coś tutaj się te całe tutaj czyściec jakby znika, a Bruce mu odpowiada, że to jest nauka, oni dali mu właśnie antidotum, czy jakby tam lekarstwo, no i dzięki niemu właśnie no nie musi Luke wybierać, ponieważ wraca do żywych. Chupija jej.
Mamy argument say następnie z Kane'em i tym gościem, który no zastrzelił naszego Luka. Właściwie teraz już postrzelił, nie? No ale tutaj on go właściwie jednym ruchem łamie Kane'a po prostu, uderza go, no i on traci, nasz Kane, przytomność. Widzimy, że koleś, który obezwładnił Kane'a, chce mu właśnie, a właściwie Kate'a, i chce właśnie teraz mu te trzy dawki tego narkotyku, którego on bierze, wstrzyknąć. No oczywiście to skutkuje tym, że go to zabije. No jak widać, Black Mask to był cały plan, żeby właśnie, żeby wrony, no wronami przewodził koleś postawionego przez Black Maska. No i to jest właśnie ten koleś, on jest podstawiony przez Black Maska. Przynajmniej wszystko na to wskazuje. Ale po chwili zjawia się Batwoman i wszystkich oczywiście pacyfikuje i uwalnia Kane'a. Kate'a, okej? Jacoba, okej? Jacoba Kate'a. I w ostatniej scenie nasz tutaj Luke mówi do Bruce'a w ostatniej scenie, że wybiera właśnie, no, bycie z ojcem, że chce wybrać się do ojca. No i wtedy już tutaj wszystko zaczyna tutaj działać w prawdziwym świecie, no i wraca do żywych. No i też spytał się przy okazji, dlaczego Bruce ich wszystkich opuścił. No ale Bruce jak to Bruce oczywiście nie odpowiedział. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten nasz odcinek Batwoman. Bardzo mi się podobał, <laughs> zwłaszcza ten kurczę wątek ze światek był mega. No i fajnie, że tutaj nasza Batwoman tutaj się zaprzyjaźniła w tym właśnie odcinku z Anti-Batmanem jakby, nie? Tym ninją, więc no zajebiście. Czekam na dalsze tutaj odcinki. Być może, no pewnie, ale a też i na pewno w następnym odcinku zobaczymy Johna Diggle, czego naprawdę się nie mogę doczekać. No. A teraz jedynie co mi zostało, to się z wami pożegnać. Do usłyszenia i trzymajcie się. Bye.